Oh, a ghost! A motherfucking ghost! Move that ass!
Zapraszam na odcinek, ale 2 minuty tylko.
One hour later.
Siemano ekipo, witam was serdecznie, a dzisiaj kolejny Ghost i powoli zbliżamy się do końca importów na luty. Trochę szkoda, bo to jednak zawsze przy otwieraniu importów i ich próbowaniu wie się, że to jest coś, czego nigdy w życiu nie próbowałeś. Możliwe nawet, że nie wejdzie do Polski. Mam nadzieję, że wprowadzą. A ostatni Ghost, jaki został, to jest po prostu nowość. Oczywiście na Guilt Free. A mowa tu oczywiście o Ghost Orange Cream. Kolejny pomarańczowy energetyk. Kurde, ile można? Tutaj to mamy już sprostowanie, że to jest o smaku o pomarańczowych lodów. Tutaj już można powiedzieć śmiało, że to jest Orange Cream Cycle. Ale kolejna pomarańcza. Mam nadzieję, że nie będą smakowały jak te. Jak tiktaki. W sensie, chcę też tego, ale no taki jeden smak na całe kurde serię Energoli. No nie jest tak smutno. Dobra, co my mamy tutaj? Tu już mamy 2 gramy carbohydrate, czyli węglowodanów. Tak, jeżeli chodzi o cukry, to zawsze było z węglowodanami. Co najwyżej się poprawię. Jak to zwykle bywa, 200 mg naturalnej kofeiny. Tutaj we wszystkich Ghostach jest tak samo, ale jest też 10 kalorii. Chyba tak samo jak w innych. I te same wartości co przy wszystkich, tak więc no nie pozostaje mi nic innego jak spróbować panocka, bo pomarańczowe lody? Tu już jest sprecyzowane to. Czy to będzie miało smak pomarańczy z mlekiem? Jak pamiętam, to wszelkiego rodzaju mleczne energole nie były takie zachwycające, ale ten zbiera takie pochwały, ten zbiera taką rzeszę fanów, że nawet się cieszę, że go wprowadzili na Guilt Free, tak więc cóż, otwórzmy i przekonajmy się, czy jest taki dobry.
No pachnie jak totalnie każdy z tych wszystkich energoli, które testowałem. Pomarańczowych oczywiście. Zapach tik-taków. Czyli po prostu pomarańcza syntetyczna. Jakbyście sproszkowali pomarańczowe tiktaki. Trzeci raz już to mówię przy importach. Ja tutaj żadnych lodów, no może coś tam nie czuję, ale to jest po prostu jeden i ten sam zapach. Czy to w przypadku Monstera Reserve, czy to w przypadku C4 Orange Slice. Teraz tutaj. Najgorzej, bo trochę się wylało. Dobra. Nic się nie stało. I cóż, kolorystycznie znowu mam wrażenie, że tutaj przebija się jakiś tam pomarańcz. Ale tak to jest oczywiście bez barwników, to jest oczywiście czysty energetyk. No ale znowu, no kurde. Znowu mam wrażenie, że na filmie nic tego nie widać, ale tutaj ja tu widzę pomarańcz. Nie taką oczywiście rozwodnioną pomarańcz. No jakbyście na przykład właśnie Monstera Reserve Orange Dream Cycle jeszcze bardziej rozwodnili. Ale dobra, czy to będzie smakowało tak samo jak każdy jeden pomarańczowy, sam pomarańczowy, o smaku pomarańczowych lodów energetyk smakował? Przekonajmy się. Szczerze, jest bardziej łagodny w smaku i bardziej tutaj czuć, że się pije pomarańczowe lody. Tak! Tutaj najbardziej jest to czuć. Jeżeli miałbym to jakkolwiek porównywać do... Czy to C4, czy to Monstera. Monster jak na razie tą słodyczą przegrał wszystko. C4 była świetna, czyli to oznacza, że to jest najlepsze. Ten smak jest tak idealnie odwzorowany, że ja wiem już, dlaczego ludzie tak bardzo lubią tego Energola. I jak na razie Ghost ma dwa najlepsze Energole i dwa drugie miejsca.
No, może jednak, kurde, były jakieś lepsze limonkowe. No dobra, powiedzmy, że zostańmy przy tym, że są na razie dwa pierwsze miejsca. Bo jakbym jeszcze to miał porównywać do innych pomarańczowych energetyków, Chaotic zdecydowanie wygrywa. Jednak wolę tamte pomarańcze, bo ona nie jest tak bardzo tik-takowa. Jest jeszcze tam inne smaki, inne domieszki soków. Więc jednak wolałbym wybrać Chaosa bądź Chaotika. Ciekawe, jak Chaos by smakował. Podobno są ostatnie puchy na stanie, więc spróbuję poruszyć niebo i ziemię, żeby zakupić i spróbować Chaosa. No bo wiadomo, jest jeszcze japońska wersja, ale no lepiej jest spróbować tej normalnej, tej 500 ml, czy nawet 473. No i cóż, jeżeli szukacie naprawdę dobrego, zrównoważonego smaku, nie za słodkiego, w ogóle nie mającego w sobie cukru, energetyka, poleciłbym najbardziej tego czy tam C4. A jeżeli po prostu nie zważacie na to, że o, to jest energol jeszcze z jakimiś sokami, to oczywiście Chaotic. No i co? Jakbym miał te wszystkie smaki Ghostów porównać do siebie i wybrać najlepszego, na czwartym miejscu możliwe, że ustawiłbym to mango jednak. No bo mango jest na tyle popularne w Polsce, że jednak już nie chciałbym tego wyżej aniżeli na czwartym miejscu, oczywiście pod względem Ghostów, stawiać. Na trzecim miejscu ten Citrus. Miałem do niego wielkie nadzieje, ale jednak, jak mówiłem, wyszło z tego, co wyszło. No niestety. Na drugim miejscu postawiłbym no właśnie tego Orange Cream, bo jednak ten Watermelon był prześwietny i ta kolaboracja, ja nie mogę się doczekać, aż dojdę do smaku Sour Apple, bo jest jeszcze z Warhead z kolaboracją jeden napój właśnie jabłkowy. Zobaczy, i podobno jest o wiele bardziej kwaśny.
Ja tam nie mogę się doczekać. No i co? Z Ghostów to by było na tyle. Czekam na kolejne smaki. Mam nadzieję, że będą tak samo dobre, jak nie jeszcze lepsze, jak były do tej pory. Tu jest godne polecenia. Ja oczywiście mogę polecić. Widzimy się następnym razem. Nie mogę się doczekać, aż dorwę jeszcze inne pomarańczowe energole. Bo jednak te pomarańczowe energole zaczynają się być coraz bardziej popularne. Zobaczymy, co z tego będzie.